Cześć moi drodzy. Dzisiejszy draping będzie taki świeży, wiosenny, adekwatny do pogody. I dzisiaj, kochani, jest z nami czarny kotełek, siódemeczka, super 7, takie zielone, piękne jak trawka, szczęśliwe linie tutaj mam. No, bo tu wiecie, różne zwierzątka mamy, nie? Pana kraba, jakieś tam różne, to pasuje. Pensję zieloną, zielona wiosenna, wiadomo, jeden rok wakacji, już myślimy o wakacjach, więc to jest logiczne. I laki 777, koniczynka, no to ewidentnie wiosna albo lato nam się kojarzy z tą rośliną, prawda? I ze szczęściem, kochani, i ze szczęściem. Za chwileczkę się przekonamy, czy będę mieć szczęście, czy te wiosenne zdrapki coś mi tutaj rzucą. <laughs> No mam nadzieję, że tak, bo wstyd by był cały czas przegrywać. No cały czas być przegrywem, no to trochę jest słabo, prawda? Koronę królowej przegrywów bardzo chętnie oddam. No kto chce, to niech weźmie. Ja się zrzekam po prostu tronu. Moi drodzy, ja serdecznie zapraszam Was do oglądania tego odcinka i oczywiście do innych też. Jeżeli macie ochotę poglądać zdrapki, no to odwiedźcie inne moje filmy. Jeżeli mnie nie subskrybujecie, to koniecznie to zróbcie w tym momencie. W ten sposób będziecie oglądać każdy mój film. Tam sobie naciśniecie jeszcze dzwoneczek, żeby był włączony, żeby nie ominąć żadnego odcinka. Nie zapomnijcie też o łapce do góry, miłym komentarzu dla mnie. I to tyle, moi drodzy. Au, <laughs> się uderzyłam. To chyba na szczęście było, więc moi kochani, miłego oglądania życzę. No to moi kochani, zaczynamy drapać zdrapeczki. Tutaj bardzo fajne.
No, takie mówię, wiosenne. <laughs> Od kogo zaczniemy? Może zaczniemy od czarnego kotełka. Zdrapka za złotówkę. Ja sobie tutaj troszeczkę tak pozwolę zbliżyć te zdrapki, żebyście wszystko widzieli, moi drodzy. I zaczynamy drapanie. Biorę tutaj ten drapaczek i drapę. Kochani, dyszka, 50 zł, tutaj 200, Tutaj znowu 200, dycha i tutaj 13 tysięcy. <laughs> No niestety kotełek okazał się pusty. No to moi drodzy, pensja. Chciałabym Wam powiedzieć, że pewna youtuberka miała sen, że wygrała chyba tutaj, nie wiem, 800 czy 400 złotych. Tak, 800 złotych. Wygrana drugiego stopnia. Właśnie w tej zdrapce zielonej, więc ja mam nadzieję, że tak będzie. Że tak będzie i że ja tu 800 złotych dzisiaj wydrapę. No jeżeli tak, no to moi kochani, musi zmienić branżę. <laughs> Dobra, wygrywające liczby 0, 9 i 24. No to sprawdzamy tutaj te liczby 12, ekstra pensja, <laughs> ale taka pensja też by się przydała, nie musi być ekstra. 11, 33, 0, 8 obok i 25 również obok. No niestety pustak. No sen się nie sprawdził. A szkoda, moi kochani, a szkoda, bo bym takimi 800 złotych wcale nie pogardziła. No dobra, jeden rok wakacji. Ach, co ja robię? Najpierw twoje liczby drapę. Nie, najpierw zobaczymy wygrywające 11 i 22. Dlaczego nie 20? Ile to jest 600? No. Dobra. 29 nie ma. Wow, 21 też nie ma. 27, 28 i moi kochani 16. No niestety, pustak, nie ma nic. No coś mi się tu nie podoba. No ale pamiętajcie, kto drapie tutaj? Królowa przegrywów, więc <laughs> no.
Co tu mamy? Trójeczkę mamy. Szóstkę, dziewiątkę, piątkę, dwójkę, ósemkę i czwórkę. Norma, okej. No to moi kochani, wydrapmy może teraz szczęśliwe linie. Zobaczymy, czy będą szczęśliwe. No bo wiecie, no, w tych zdrapkach właśnie liniowych najczęściej się trafiają chyba wygrane. Szukamy kości, o tutaj jest kość. Czy są jeszcze kości? No to taka sympatyczna w sumie ta zdrapka. Nie mogę nic na niej tutaj psów powiesić. <laughs> Nie, krzyżówki są gorsze. Garnek, garnek. Tutaj to tak jest tak poukładane, a w tych krzyżówkach to... Nie no, serce mnie bardzo boli, jak muszę drapać krzyżówkę. No, nie wiem, ja tak chyba średnio lubię krzyżówki. Śliwka. Śliwka. No nie ma śliweczek już. Jabłuszko. Czy jest jabłuszko? Jest jabłuszko. Jabłuszko. Diament. Kichnęło mi się. Diament. Szukamy dalej diamentu. Nie ma diamentów. Ojej. Aj, odczuwam skutki tego kichnięcia. Tak jakoś mi dziwnie. Nie ma nic. Tutaj nie ma tęczy. Gwiazdka. Widziałam gwiazdkę. Tu jest gwiazdka. A, nie ma nic. Wisienki. Czy są tutaj wisienki? Nie ma wisienek chyba. Krab. Widziałam kraba. Widziałam. Tu jest krab. Tu są dwa kraby nawet. No już nie ma krabów. Tu mamy truskawę. To nie, to winogronek. Truskaw. Nie ma więcej truskawów. Podkowa. Tu mamy podkowę. Tu mamy podkowę. Tu mamy podkowę. O, widzę, miałam truskawa. Czy nie? A miałam truskawkę. Miałam właśnie tutaj. Ominęłam tą truskawkę. A tu może będzie później linia, moi drodzy. Kto wie, kto wie. Tu jest dzwon.
Tu też jest dzwon, o, widzicie, już powoli może jakaś linia się pojawi. Za chwileczkę. Trefl. Tu jest trefl. Tu jest więcej treflów, tu jest trefl. I tyle chyba. No ja bynajmniej nie widzę. Arbuz. Czy mamy arbuza, moi drodzy? Nie ma, ale ja w sumie nie lubię arbuzów, to może lepiej. <laughs> Gorzej jak pustak. <laughs> Słonko. Słonka też nie ma. Ananas. O, ananasy to ja lubię. Nie to, że ja taki ananas, ale... <laughs> A, tutaj jest o, kolejny ananasik. Czy jest więcej ananasów? Halo? Nie ma. Nie ma ananasów więcej. O, winogronek. Tu miałam winogronka. Czy jest gdzieś jeszcze winogronek? Tu jest winogronek. Ej no. Może będzie jakaś linia. Klucz. Nie ma klucza. Niedobrze. Złoto. Czy jest tu, moi drodzy, złoto? Tu jest złoto. Ej, powiem wam, że troszeczkę w napięciu ta zdrapka nas trzyma, bo tak tu nie ma, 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 nie wiem, no dużo jest takich właśnie pojedynczych. Co tu jest? Gruszka. O, i znowu takie, wiecie, do ostatniego momentu będzie nas trzymać. A tu się okaże, że pustak. <laughs> Wcale bym się nie zdziwiła. W końcu to jest lotto. A, to już koniec? Nie, jeszcze jest cytrynka na przykład. Cytryna, cytryna, cytryna. O, tu jeszcze jest truskawka. Truskawki po prostu te. No i wszędzie jest po jednym tym symbolu. No i teraz się wszystko okaże. Księżyc. Pff. Moi kochani, trafił mi się znowu pustak w tych liniowych. W. Moi drodzy, ja się skroiłam troszeczkę za późno, ale w porę. No, przyczyny były techniczne, trochę zabrakło mi pamięci w telefonie. I tak, no tutaj pustak, jak mówiłam, że tu jest pustak, tak się nic nie zmieniło, takie literki kontrolne. A tutaj, moi kochani, no cóż, zaczęłam drapać, w bonusie nic nie mam, ale tutaj może coś nam się trafi. To są takie wygrywające liczby. Proszę bardzo. No i się przekonamy, czy się coś tu powtórzy. No bo jeżeli się nie powtórzy, to znaczy, że to pustak, no. Pusty ten draping. 41, 31, 19, 42, 11, 12, 21, 38, 44, 25, 28, 43, 49, 32, 2, 35, 34, 26, 08 i 17. Kolejny przegryw. Przegryw, nie? Nie ma nic. No a jak? No kochani, no to podsumowywując, tak, dycha, 3 zł, 2 zł, to już mamy 15. Tutaj mamy zdrapki 5 zł, no to moi kochani, poszło się kochać 20 zł, ale to nic, prawda? Lotto już na pewno kiedyś tam mi to wynagrodzi. No dramat. <laughs> No nie oszukujmy się. Cały czas przegrywać, no ale jak to mówią, jak nie ma się szczęścia w kartach, w grach losowych, to ma się w miłości. No i jeżeli chcecie mi okazać troszeczkę sympatii, to dajcie łapeczkę do góry, zasubskrybujcie mój kanał. No i widzimy się w kolejnym odcinku, moi kochani. Pozdrawiam Was serdecznie. No i mam nadzieję, że będziecie w następnym moim odcinku tutaj oglądać, znaczy <laughs> nie będziecie w moim odcinku, no niestety, ale na pewno jeżeli Wam się spodobało, no to przyjdziecie mnie jeszcze trochę pooglądać. Pozdrawiam Was serdecznie, moi drodzy, i do zobaczenia. Pa, pa!